Trochę doświadczeniem, bo nie będę ukrywać, że ten sezon był tak ciężki, bo bardzo podupadłam na, na zdrowiu i szczerze mówiąc jeszcze tydzień temu myślałam, że tutaj w ogóle nie przyjadę. Stwierdziłam, że przyjadę tutaj wyłącznie treningowo po drodze właśnie przed Mistrzostwami Świata, które mam w ratownictwie oraz Mistrzostwami Europy. No i się udało wygrać. Wiadomo, wynik jest dość daleki od rekordu życiowego, ale wydaje mi się, że na to, co teraz byłam przygotowana, jest całkiem nieźle i na pewno będzie lepiej. Jak powiedziałam, właśnie od lutego niestety zdrowie dosłownie mi nie pozwoliło na, na trenowanie. Jeszcze tydzień przed igrzyskami byłam na antybiotyku, znaczy przed igrzyskami, przed e, kwalifikacjami byłam na antybiotyku, no i teoretycznie lekarz zabronił mi tu być i stwierdziliśmy, że to sto kraulem jednak no, ciężko będzie zawalczyć i skupiliśmy się po prostu na dystansie, który jest bardziej mi bliski. Uważam, że igrzyska były w zasięgu ręki, no a natomiast sport jest jaki jest, nie, nie zawsze jakby nasze ciało jest w stanie dźwignąć niektóre rzeczy, więc no trochę, trochę pecha i musiałam się e, skupić na <laughs> innych celach.